Cześć, to ja Pakoser w Project Zomboid. Jest w jednej z najtrudniejszych gier zombie. Gram, tak jak wam powiem na start, że gram w koopie i mam cechę taką, że mogę się zarazić przez powietrze, czyli muszę mieć cały czas jakąś maskę, bo czy to się źle kończy?
Ej, słyszysz mnie?
Czekajcie. Co to się dzieje?
Cześć, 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 cześć.
Dzień dobry. <laughs>
Nie wiem, nie wiem. Uważaj, bo ich jest tam dużo.
Okej. Ja to kurde.
Zbijają się, kurwa.
Widzowie, poznajcie Wogora.
Cześć.
<laughs>
O Jezus.
Chodź, idziemy, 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 chodź, idziemy stąd. Widzę, że w tym samym miejscu się zrespiliście.
Ja mam dosłownie tylko łyżkę.
Ja mam nóż, chodź.
Ja mam dosłownie tylko łyżkę. Ale mnie...
Chodź, chodź, chodź.
Cina mnie mocno. Oknem uciekniemy, chodź.
Mam agregat jak coś. Mam tutaj agregacik.
Dobra, spoko, spoko, spoko.
Tutaj masz broń. Tutaj masz broń, chodź.
Starskie? Daj. Uff. Czekaj, nie, nie, chyba jest git. Wszystko w porządku, wszystko w porządku?
Ta.
Jezu, ta gra jest strasznie trudna w ten sposób.
Wszystko git.
Dobra, dobra.
Dobra, czekaj. Chodź tędy.
Spoko, spoko, spoko. Dobra, nie chciało mi pozwolić wejść.
Okej, chodź.
I boję się, <laughs> tak szczerze. <laughs>
Dobra. Na razie jest git.
Jest młotek i śrubokręt i pudełko. I jest maseczka ochronna. Taka pełnoprawna. Weź sobie na tej półce prawej.
Okej. Na tej prawej półce? Chyba.
Tak, weź sobie, ja wezmę młotek.
Dzięki.
Uważaj, zombie, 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 zombie.
A poczekaj, bo to tak zabijam takim sposobem, że tam.
Kolejni idą, kolejni idą.
Niech tu wejdą.
No, widzę, widzę, widzę. Jak ty ich przez ścianę zabijasz?
Nie. O, oni u mnie tutaj wskakują.
U mnie nie, u mnie się teleportują do środka, nie wiem.
Aha, jest.
Przed mordą mi zamknąłeś, wariacie. Musimy znaleźć kaczora.
Życie.
Musimy znaleźć kaczora szybko. On pewnie będzie na remizie albo na komisariacie.
Okej. Chodź. O, idzie zombie.
No i idę, idę, idę. Dobra, on już nie żyje, u mnie żył. O, mikrofon mi spadł, czekaj.
Dobra, widzowie, idziemy do remizy.
Ja w ogóle nie mam żadnych spodni, <laughs> ale ja mam...
Tam są zombie, jak coś, daleko.
Spoko, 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 spoko. Dobra, czyli to jest remiza, nie?
Co?
Spoko, spoko.
Słyszysz tam? O, widzę Szubder.
Dobra.
Siema, siema.
Halo, halo, halo! Cześć, cześć!
Idę, idę.
Idą, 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 za nami, za nami, za nami. Dużo ich. Ja się zajmę tymi tutaj. Przynajmniej spróbuję, spróbuję, ale nie obiecuję, że przeżyję.
Broni.
No to kurde, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Spróbuj stąpać tych, którzy już leżą. Tam niektórzy leżą. Ja muszę na razie trochę unikać walki, bo nie dość, że mnie zacina, to jeszcze nie mam ubrań.
Pomogę ci.
Dobra, dzięki, dzięki, dzięki.
Zmęczony jestem trochę.
Jezu, ale było blisko, ale bym oberwał.
Ja tutaj będę ich odpychać.
Spoko, ja próbuję ich bić, ale u mnie strasznie, strasznie się teleportują.
Dobra, zabiłem jedną.
Dajcie mi materiały.
Szubder, czy jesteś ugryziony?
Tyle chyba.
Nie.
Wszystko w porządku?
Potrzebuję coś, jakichś bandaży.
Co masz? Co masz?
Nie mam bandaży.
Bandaży.
Czekaj, ja ze skarbek ci zaraz zrobię, jeśli chcesz.
Idę już w stronę remizy szukać broni, okej?
Spoko, czekaj, ja cię...
Przynieś dla mnie jakieś siekiery.
Potrzebujesz nadal bandaży?
Ja potrzebuję bandaży.
To czekaj, zrobię ci z tego, z skarpetek moich leżących.
Dobra, widzicie widzowie, że tutaj nie jest najciekawiej na początku. Dobra. Zębaka muszę... O.
Czekaj, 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 na remizie w sumie będą w garażu. Chyba.
Okej.
Pamiętaj, żeby się umyć, żeby ci krew nie wyleciała do rany z tego. Ja tam za chwilę do was przyjdę. Ja tylko się ubiorę.
Czekajcie, widzę, muszę zmienić ustawienia w ogóle muzyki, bo jest strasznie głośna gra, naprawdę strasznie. Dobra.
Dobra, idę do was.
Wpniemy dziurę.
W garażu czysto?
To idę się umyć.
Tak, czysto.
Dobra, dobra.
Wyszukać jakieś rzeczy, ja idę się umyć.
Dobra, ja sprawdzę, czy jest jakaś piła w tym takim... A najpierw się w sumie może umyję lepiej.
W razie czy jest łom jakiś?
To jest?
Łom.
Łom też się może przydać, ale ja nie będę go używał jako broń, bo ja chcę krótkie obuchy bardziej. O, dobra, to któryś z was, bo ja i tak będę zazwyczaj w bazie siedział, nie będę aż tak potrzebował.
No.
To dawaj ty, Szubder, bo ty tam masz taką zwykłą chustę tylko.
No to ja.
No, tak też można.
Czekaj, co trzeba do tej maski gazowej?
Jakby co, to ja mam zegarek, to jak chcecie czas, to mi mówcie.
No właśnie mam to.
Kurde, nie zamykam nic przed mordą. Jest tu jakaś piła?
Dobra. Nie wiem, nie widziałem. Ale jest siekiery są.
Kurde, chyba nie ma. Są siekiery, ale piły coś nie ma. Ajajaj.
Są jakieś maski.
Czekajcie, ja sprawdzę jeszcze te inne szafeczki, jeszcze to, ten taki jakby drugi magazynik mały.
Ja idę spojrzeć na górę.
O, są dwie piły, wybielacz, klucz francuski.
Jakby co, to ten klucz francuski jest zarezerwowany dla mnie, bo ja lubię tą broń.
To co, pijemy tego bydlaka.
Był jeden ząbek na górze.
Już no, można. Iść ci pomóc? Iść ci pomóc?
Nie, to był tylko jeden, taki pojedynczy.
A, dobra, spoko. A sprawdziłeś wszystkie inne pokoje?
Właśnie sprawdzam szatnię.
Spoko, spoko.
To mi może tutaj zdjąć tą maskę.
Co?
Co mówisz?
Może zdjąć tą maskę na razie.
Tak, tam masz tak jakby w lewym górnym obok tam tych wszystkich innych rzeczy. Jak masz takie zielone, to znaczy, że, znaczy takie, że cały obrazek zielony, akurat tu zombie.
Tak. Aha, on z roku wszedł.
Załóż maskę, załóż maskę!
A.
Chłopie, zarazisz się.
Ja bym te wszystkie trupy stąd wyniósł na wszelki wypadek, żebyśmy się nie mogli właśnie zarazić przez powietrze.
No tak, znaczy nie, od trupów się chyba nie można zarazić, z tego co pamiętam, ale nie jestem pewien.
Nie wiem.
No, nie wydaje mi się, żeby się można było zarazić, ale możemy i takie lepiej wynieść, tak szczerze.
Dajcie mi trochę odpocząć.
Mam walkie-talkie, więc sobie wezmę.
Spoko, spoko. Jeszcze wiecie, co by się przydało?
Potrzebuję medyków jeszcze.
Musimy za niedługo iść do księgarni, panowie. Bo ja mówię, ja mam narzędzia stolarskie i będę mógł nam wszystko ogarniać od stolarstwa. Słyszę gdzieś zombiego. Możliwe, że gdzieś na dole chyba.
Proszę na dole.
Nie ma go.
Dobra, czyli albo na dole, albo na zewnątrz.
Ja będzie tego Fuck.
No.
No dobra, dobra. Coś czuję, że to będzie ciekawa seria.
Tutaj u mnie coś może być.
Ja też. Jeszcze jak kurde wszyscy jak jeszcze mamy kurde, wszyscy mamy tego perka.
<laughs> Jeśli nie zginiemy w następnym odcinku albo w tym.
Będzie ciekawie.
Tak, wszyscy jesteśmy wrażliwi.
I bardzo ciekawie.
No, jeszcze jakby jeden z nas był schizofreniakiem, to by było śmiesznie.
To by było chore, nieśmieszne.
Ja myślałem, że ktoś inny będzie. No, chory to byłby ten gracz, a nie?
<laughs> Ta.
Tutaj coś jest ciekawego? Długopis. O, długopis. Ja biorę ołówek.
Może idziemy na...
Weźcie ktoś mi pomóżcie, nikt mi pomoże z zombie na zewnątrz.
Co mówisz? Chodź na zewnątrz, na zewnątrz, bo tutaj się bić trzeba. Dobra, dobra, dobra.
Jest git, na razie jest git, tam są jeszcze trzy następne.
Biegnę za tobą. Jezu, wszyscy mają te same spodnie, to jest jakiś klub.
Ja mam klucze do budynku, jak coś.
Czekaj, my cię nie słyszymy, bo na zewnątrz jesteśmy. O! Jezu Chryste!
No, Kaczor, chodź, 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 potrzebuję pomocy. Ona jest na wojskowo ubrana, co jest?
No widzę właśnie. Widzę.
I ma maseczkę dodatkową. Jak ktoś chce, to sobie weźcie z tej wojskowej.
Może to jest jeden z tych, co przeżył jeszcze.
Co?
Co przeżył jeszcze tą chorobę, co mamy teraz.
Strasznie słabo cię słychać, przynajmniej u mnie, ale to możliwe, że to moja wina. Coś mam już ustawione.
Dobra, idziemy tutaj ten.
Dobra, idziemy.
Czekajcie, ja się ubiorę. Dobra, idę.
Kolejna 6 zębiaków, tak? 6, tak 6.
<laughs> Bratek, to się liczyć uczy.
Na chapie muszę.
Jest nas trzech.
A macie. <laughs>
Ale widzowie, jak widzicie, to na razie nam dobrze idzie. Lecz wytrzymałość nie jest dobra.
Idziemy na komisariat?
No idziemy.
Co? No tak, idziemy na komisariat.
Komisariat, no, chodźmy.
Weźmiemy od razu sobie weźmiemy wszystkie bronie itp.
Macie jakieś papierosy?
Co?
Tak. I jutro bym poszedł, albo dziś, jeśli zdążymy, ale wątpię, ja bym poszedł do tego, do księgarni.
Macie papierosy, bo mnie coś weźmie zaraz. Ja bym poszedł do spożywczaka, żeby te rzeczy zamrozić.
Do czego?
No do supermarketu, żeby zamrozić te owoce.
A to też można tak przy okazji. No, możemy się podzielić. Jeden idzie do ten, drugi tam, ale to będzie niebezpieczne.
No nie wiem, możemy się rozdzielić, bo wtedy będzie wszystko szybciej, ale niebezpieczniej.
No właśnie, trudna decyzja. O, kamizelka to idzie dla... A nie, ma kamizelkę chyba, dobra. O, druga kamizelka chyba.
Tak, druga.
A druga kamizelka.
Nie, dobra, nie ma kamizelki wydawa. A nie, ma, nie wiem.
Dobra, biorę kaburę i pistolet.
Sorry, ja wziąłem, to czekaj, to się tam masz.
Rewolwer tu jest kabura i rewolwer, ja go wezmę na przechowanie, nie będę go używał.
To ja we... Dobra.
Tylko żeby go po prostu mieć ten, żeby wam tam nie zawadzał w ekwipunku.
Jak chodźcie, pomóżcie mi.
Jakby ja jestem w komisariacie.
Już, czekaj, ja ubieram kamizelkę. Co tam, gdzie ty jesteś tutaj? Już idę ci pomóc. Uważaj za tobą, za tobą. Za tobą.
Zmęczony jestem.
Dobra, Jezu, nie żyję. Ja już spanikowałem trochę, przyznam.
Idę wam pomóc. Albo widzę, że ten...
Ej, tu jest zegarek cyfrowy, jakby ktoś chciał.
Ja mam.
Kaczor masz?
No mam zegarek, to ja idę jak to odpocząć na chwilę, bo mam tego.
Spoko, spoko, ty sobie odpocznij. Ej, ja mam śrubokręt i młotek, ja mogę chyba rozmontować drzwi do schodów.
Weźmy, obczajmy te wszystkie samochody na parkingu.
Dobra, słuchaj, ty idź obczaj samochody, ja spróbuję się przetrzeć do broni.
Czekajmy tu też jakieś klucze.
Tak.
Idę szukać kluczy jakichś.
Spoko, ale nie, to chyba nie trzeba kluczy, bo ja mam właśnie te rzeczy do rozwalenia drzwi.
Znaczy rozmontować dokładnie.
Ja też mogę, ale siekierą można
Tak, ale to dłużej zajmuje. I plus expo nie daje. Znaczy daje takiego, o, tu jest kolejna kamizelka. No jak? Przecież ja ją otworzyłem.
Kurde te... Co mi to kurde czasami bardzo wytrzymałem, naprawdę.
Ej, paczka ma kamizelkę?
Nie mam, nie mam.
Ma kamizelkę.
To chodź sobie, chodź sobie i tutaj wejdź. Jest w środku tak jakby.
Czekajcie, bo ja sobie te auto wszystko to muszę sprawdzić.
Spoko, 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 luz, luz, luz. Ja idę tam broń otworzyć.
Mam działające auto, tylko że jest dwuosobowe.
O kurde, odpaliło? Ja pierdolę, dobra, dobra. Ile miejsc, ile miejsc?
No, dwu.
Dobra, i dobra, ważne, że jest. Ja rozmontowywuję drzwi. Ej, ale ta gra ma strasznie taki element niekomfortu, dyskomfortu dokładnie rzecz biorąc i lęku, jak się nie słyszy ciągle siebie z każdego dystansu. Jest chore.
No widzisz.
Ja zrobię
O kurwa, ale jumpscare miałem, Jezus. Jest tutaj jeden zombie, tylko jest problem. Nie mogę tych drzwi ten otworzyć, w sensie zdemontować, bo stoi za nimi zombie i mnie od razu chapnie.
Będziemy ich jak to
To musimy znaleźć klucz.
No, przydałoby się, patrz, tutaj jest. Więc, nie no, możliwe, że ten zombie po prostu rozpierniczy te drzwi wreszcie i ten. I wyjdziemy normalnie.
Ale to bardzo długo zajmie. 3 dni około.
Czekaj, czekaj, już tam idę. Dobra, nie no, to na razie poszukajmy rzeczywiście klucza.
Możemy ich znaleźć? Papierosy. Macie zapalniczkę?
Nie mam. Na pewno gdzieś tutaj będzie. Tak mi się wydaje przynajmniej.
No musi być, musi być.
Perfum.
Bourbon!
Bourbon!
Kto pił? Kto pił w pracy?
Ty śmieciu, zabrałeś mi bourbon. Ja się napić chciałem przynajmniej. Na szczęście, a ty kurde, tak mnie tutaj
Ona molotowy też.
No ktoś pewnie musiał pić w pracy, skoro jest, słuchaj. Ale kto?
<laughs> No.
Nie wiadomo.
No wiesz, i teraz już wiemy, skąd się wzięła przemoc policyjna w Rosewood.
<laughs> Boże.
O, zapałki są.
O, tu spałka policyjna też jest spoko broń.
Ja już wziąłem, tu jest druga, tylko troszkę gorsza ma
Może się przydać. No spoko, spoko.
Czekaj, tylko zapalę.
wytrzymałość.
Ja wezmę tą drugą i ją po prostu wrzucę do jakiejś skrzynki w naszym magazynie.
O.
Zapalię sobie papierosy i już.
No, tak też można. Mówię, trzeba jakoś coś z tym zombiem zrobić, z tą tam babcią.
Możemy rozwalić po prostu te drzwi.
Możemy, możemy, tylko... No nie wiem, ja po prostu... Ja mam strachliwą naturę w tej grze, więc ja będę panikował, ale... <laughs> Dobra. Jezus, jumpscare miałem.
Chyba nie ma.
Tak też się da.
Dobra. I co tutaj?
O, ciekawe rzeczy.
O, karabiny, filtry do masek przeciwgazowych, dużo. Celowniki optyczne, pudełka nabojów,
Ja już sobie biorę ten...
Dobra, to biorę jakiś MSR.
To...
karabiny, wszystko, wszystko tutaj jest, cholera jasna.
Dosłownie. Wszystko.
Nie, nie to co ten ostatni run. <laughs> A nie, bo tam nie było rzeczy ten w remizie. Dobra, ja po prostu biorę wszystko, co mogę.
Okay.
To ja biorę amunicję 308 i to MSR.
A ktoś ma magazynek? Do pistoletu?
Ja mam magazynek do M14.
A to nie.
I bandolier na amunicję śrutową.
A mogę sobie ja wziąć tu strzelbę?
A którą strzelbę? A, tą? No dobra, bierz.
Nie, nawet ty sobie weź jak chcesz. <laughs> Ja sobie wezmę karabin.
No ja po prostu chcę mieć dla uczucia bezpieczeństwa, ale ja nie będę jej za bardzo używał.
Nie, ja sobie już wziąłem karabin, wiesz, więc są spokojnie.
Ja sobie wziąłem MSR jakiś.
Spoko, ja po prostu biorę wszystko, co mogę do kieszeni i idziemy z tym na remizę.
Schowamy to.
Co mówisz?
Schowamy to.
Tu są jeszcze kaliber 12, to ja to wezmę, bo jakoś ja mam na razie strzelbę.
Dobra, biorę to.
Ty też masz strzelbę, Kaczor?
Nie, ja mam tego MSR jakiś na 308
Też
A, dobra,
amunicji.
mam, też to mam.
spoko, rzeczywiście, no. Tu jest jeszcze jeden filtr do maski przeciwgazowej, jakby ktoś chciał.
Nie, to już mam ich 5. A to weź MSR.
A, to pochodzi z tego moda Susceptible w ogóle, dobra.
Masz jakiś wolny magazynek, Szubder?
Mówię ja... A, on, dobra.
Do karabinu?
Ja mam tego MSR 7, a magazynek.
No to właśnie o to mi chodzi. Masz jakiś wolny magazynek, czy nie?
No ja też potrzebuję magazynka. A ty masz magazynka do broni?
Kurde. Nie mam właśnie.
Masz, rzucam ci.
Dobra, dzięki.
Dobra. To lepiej, Kaczor, znajdź szybko nowy kask, bo to ci mało da. Jakbyś miał ten sam kask, to byśmy wszyscy byli ubrani tak samo, widać, że bracia.
Dosłownie. Kurde.
No.
Ty masz maskę?
Byśmy tak ładnie wyglądali.
Tak, taka gildia przydupasów gangsterów postapokaliptycznych.
No.
Do bazy, do bazy.
No to.
Jest tam coś, czy jest bezpiecznie?
Jest git.
Dobra, spoko.
Musimy jakieś plecaki znaleźć.
Hej ho, hej ho, do domu byś się szło. Wszystko w porządku z tą twoją raną, bo tam bandaż musiałeś założyć, kaczor.
No, zakładam właśnie.
Spoko. No dobra.
Były otwarte drzwi, więc mógł tutaj wyjść zombie, więc uważam.
Kurde, to w sumie chyba moja wina, <laughs> bo ja ich zapomniałem zamknąć.
Nie, to moje.
Na razie jest czysto.
A no tak, bo ty ostatni wychodziłeś, no to zły człowiek z ciebie jest.
Wstyd.
No właśnie, wstydziłbyś się, a nie? Ja już mogę zrobić w sumie skrzynki, to czekajcie, ja pójdę rozebrać parę...
Ja to gdzie chowam amunicję? Ale po co robić skrzynkę, jak mamy te metalowe półki?
No nie wiem, lubię skrzyneczki porobić po prostu z przyzwyczajenia. Tą amunicję na razie możemy dać, nie wiem, na którąś z tych półek.
Dobra, to blokowanie.
Którą?
Dobra, to ja tutaj chowam.
Dobra, ja też tutaj dam prawie wszystko, co mam.
Weźmiemy sobie połowę płatków śniadaniowych.
W sumie nawet nie prawie, tylko ogólnie wszystko. To... Filtry tutaj zostawię dla ciebie.
Zobacz panowie, co teraz robimy, bo już mam taką jakby senność już mam. Że spać muszę.
No to tak, za chwilkę, tak. Jezu, ja w ogóle nie oglądam ani jednego programu dziś. Ma ktoś 9 mm?
Ja mam.
Ja nie mam.
To tutaj jest amunicja trochę w składzie. Znaczy wpierniczę to moje stare buty, kto mi zabroni.
O. Tutaj widzę, że są jakieś rzeczy.
<laughs> Jezu, ile tu jest szmatek, Chryste Panie.
Ja to sobie zostawię, te bronie tutaj u siebie.
Warto właśnie zbierać te ubrania z zombie. Warto zbierać te ubrania z zombie, bo one znikają razem z ich ciałami, jeśli są na nich nadal. O czym się z paczką ostatnio przekonaliśmy boleśnie. <laughs>
Chodźmy spać.
Spoko, ja zawsze biorę to łóżko, które zawsze biorę.
A ja to tutaj...
Ja biorę to najdalej, bo to jest moje zawsze.
Tutaj w trójkę można iść spać.
Ty bierzesz to.
To śpi. Aha.
Co tam, co tam, co tam?
Tak mam mdłości.
Co mówisz? O, serio, masz mdłości?
Mdłości mam. Tylko przez rany.
O kurwa.
To co, jeszcze raz serię do plecami?
To nie wiem, to ty o takiego odchodzisz z serii, czy <laughs> już? Nie, no chyba nie, pierwszy dzień, to jeszcze się nie liczy.
To najwyżej jeszcze raz się zrespawnię.
No, tak, wiadomo. Dobra, ja idę spać już.
To zabij mnie.
Czekaj.
Co? Nie, idź spać w kwarantannie, to jest ta sypialnia na północ.
Nie.
Znaczy na zachód w sumie, ale...
Tutaj.
Chodź.
Co?
Nie, to następnego dnia dopiero zabijesz mnie.
No, wiem. Musiałem się tu zamknąć, czekaj. Mam klucz, kurde. Nie mam kluczu, szkoda.
<laughs> Znowu kwarantanna.
Ty, wracaj, wracaj tam, już.
Czekajcie, czekajcie. Ja wam oddaję te rzeczy. Ja wezmę te tabletki przeciwsenne.
O Boże!
Ej, paczka, ile mniej więcej będzie trwał jeden odcinek?
Tak chyba z 25 minut, więc zaraz skończę ten odcinek.
Nie, gdzieś koło 15 minut.
No właśnie, właśnie, nagrywam następny, nie?
Ta. I w ogóle gdzie ty, Szubder, poszedłeś?
No i spoko. Mówiłem, żeby do sypialni poszedł tej drugiej.
Dobra, to zanim ja tu odejdę z tego świata, to wypiję bourbon. To mnie
<laughs>
Ok.
taki
Kurde, i będziesz jeszcze nam bourbon pił.
Albo mam jeszcze lepszy pomysł.
To za chłop.
No nie, no ja już się boję.
Wezmę jak najwięcej tabletek.
Moim zdaniem, paczka, taki odcinek powinien trwać jeden dzień w grze. Tak szczerze.
No to właśnie wyszło i... No to właśnie wyszło idealnie dzień.
Dobra, wezmę jak najwięcej tabletek.
No właśnie wiem, o to chodzi, nie? Chociaż taki dzień trwa dłużej z tych minut, znaczy jeden dzień trwa godzinę, ale jeszcze z tym skróceniem, bo tam śpimy trochę, to troszkę mniej.
Dobra, piję bourbon.
<laughs> Nie pij naszego bourbonu.
Już za późno.
Mógłbym tylko zrobić Mołotowa!
Mi się wydaje, że ty, znaczy możliwe, że... No nie wiem skąd masz tego wirusa, czy to właśnie z powietrza, jak tam spotkałeś się z zombiem bez maski, czy jak?
Mi się wydaje, że z rany.
No pewnie przez ranę. <laughs> A te dźwięki picia bourbonu z drugiego pokoju.
Ta.
Widać, że chłop się nieźle bawi przed śmiercią. Przynajmniej po raz pierwszy nie byłem pierwszym, który zmarł.
Patrzajcie.
Co? Bratek umiera. O, <laughs> słyszę się bijecie.
A ty co ty tu kurde robisz, co? Zdychaj.
Biedak, biedny, biedny wariat.
Chciał mnie zabić podczas snu.
A to on śpi z nami w tej sypialni?
No spójrz, to jego ciało jest.
Ja nie będę wychodził ze snu, ale kurwa, że on miał iść na kwarantannę, to on by nas zabił. Co za chłop, kurde. Dobra, będziemy szli spać z powrotem, póki on się jeszcze nie zrespił.
Wyniosę jego ciało, żebyśmy się nie zarazili.
Ja słyszę jakieś walenie o drzwi.
Chuj wam w dupę, mam 3 życia.
Ja nie.
<laughs> No nie, bratek wrócił, zmartwychwstał trzeciego dnia.
Wrócił, wrócił skowany, wrócił, wrócił.
Trzeciego dnia zmartwychwstał. Wstąpił na niebiosa. Siedzi po prawicy Boga Ojca, Wszechmogącego. Dobra, chodźcie spać. A nie, no tak, bo ty nie możesz spać. Weź jakieś tabletki czy coś.
Nie, bo ja mam tabletki, no właśnie.
No to dobra, no to kurde, przedawkuj je najlepiej od razu.
Nie, bo kurde,
Dobra, jest po przerwie.
Nie rób tego, <laughs> nie przedawkowuj ich.
wtedy to on umrze, nie? On to kurde wtedy umrze, pamiętaj o tym.
No właśnie wiem.
No to dobrze, że wiesz. Szubder spać.
<laughs>
Wyłączaj kompa do spania.
Spać, gówniarzu.
Nie, ci nie podoba. Pamiętajmy, że to są lata 90., kiedy ta gra się dzieje, więc tutaj jeszcze komputery nie były taką plagą, jak są dziś.
Były. Nie, nie ma tabletek.
No to mówiłeś, że masz.
Tylko jedną miał.
No to po prostu ją zażyj i czekaj. Jeśli jak zażyłeś, to czekaj po prostu.
A więc
To co, pieski robimy.
zakończymy ten odcinek, próbując spać. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.
No właśnie. My tak wszyscy siedzimy cicho, tak.